Byliśmy w kinie.
Jesteśmy w Poznaniu. trzydziestego pierwszego października. Godzina dwudziesta czterdzieści cztery. Lecimy. Tym razem nie na mecz,
Ale na zakupy.
ale tak wyszło.
Paczkę odebrać.
Przejedziemy. Dzieci śpią z tyłu, ale dobrze jest. Taka przejażdżka po Poznaniu. O. Policja. O, jedzie, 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 jedzie. Muszę nafilmować. Dali mingo. Będę filmował policję. Cyk. Ho, ho. O. Żabka. Nie wiem, czy widać. Chyba widać, albo nie. O. I to jest dworzec, tak? Dworzec Główny Poznań. Ta galeria cała, nie?
I Avenida. Avenida.
Avenida?
No.
Avenida. O, jak takie to czarne mamy te.
Oś. Co to spadło?
Czarne mamy to wszystko, nie?
Nie rozumiem, nie wiem, o co chodzi.
Jedziemy dalej. Dworzec Główny Poznań. Galeria to cała jakoś tam Avenida, czy jakoś tam.
Avenida.
Wiemy, o co chodzi, nie? O, tak to wygląda. Nocą. O, radiowóz nas minął. Dobrze, że się zatrzymał. Tu są targi poznańskie. Na wprost. A my lecimy na bok. O.
I na Głogowską. Nie?
Tak.
Głogowska. I znowu światła, trzeba stanąć. Tak.
Zielone.
Zielone jest? No to leci.
Ale coś tutaj jest spowalniające ruch.
To jest Głogowska, ale tu na razie nic takiego ciekawego nie ma, nie? Oczywiście żabka. Oj, oj, oj. O, o. Normalnie na wyścigach rajdowych.
To urząd tu naprzeciw.
Teraz jedziemy we Alfonsa Bednarskiego.
A tu jest Radio Poznań.
Radio Poznań.
Siedziba Radia Poznań.
Tu jest Radio Poznań?
Tak, siedziba.
O, i tu jest Radio Poznań, jakby ktoś nie wiedział, to teraz widzi.
No, na pewno. No, na pewno.
To jest na pewno Radio Poznań? Co ty mówisz?
No, z tego z drugiej strony.
Nie, no to jest niemożliwe. To jest jakiś pałac czy coś. A gdzie my jesteśmy? Na jakiej ulicy?
Bednarskiego.
Bednarskiego Alfonsa.
No jakiego Alfonsa, no.
A kogo?
Oj, gadasz takie, że...
<laughs>
Zobacz, co tu masz napisane. Radio Poznań. Weź się obejrzyj.
Radio Poznań, o. No było.
No, więc...
Także tu, o, właśnie,
Wieżyczka, bo kościółek. Pałacyk był.
nowy dom. <laughs> No.
No.
Wiesz, ty tutaj pracujesz, to ty, to ty wiesz, o co chodzi. A ja tu jestem aby tylko na meczach. Ja bym gdzie jest Grunwaldzka, Bułgarska i, i stadion.
Możemy... Możemy przyjechać, spacerować. Kolarz.
No nie, no trochę więcej też wiem, gdzie jest.
No więc po co takie głupoty?
No to trzeba coś mówić, nie? <clears throat> Ale tu nie, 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 nie byłem, nie wiem. Same żabki. Kurde, normalnie same żabki. Żabka za żabką. Następna.
To nie żałka. A ten film będzie wyczerpany od tych chłopów.
Niech se będzie.
Tu jest co? Ym... Tutaj było kręcony ten program yy, yy, Szef.
Jaki szef?
Ten facet, co, co miał te na tej wojskowej, pamiętasz?
Szef?
Kryptonim Szef.
Kryptonim szef. Aha, to jest to?
To tutaj jest tak, to jest to.
Aha, to jest to. Kryptonim szef. Jak ktoś oglądał.
Co w Poznaniu był ten odcinek, taki, ten, ten, ten właściciel.
Aha. To to jest to.
Tak.
Czerwone sombrero. Mhm.
No widzicie, no to przejechaliśmy koło szefa. Kurde, co ty hopek tu. Ja nie mogę. Wytrzęsie nas. <laughs>
No, już.
Tam zielone, tu zielone. Wszędzie zielone. Policja jedzie na czerwonym. Poszli.
Zielone. Co ty gadasz za głupoty?
No, to żartuję, no.
No.
Dobra, będziemy się potem widzieć. I wracamy już do siebie. Bodajże.
Tu jedziemy do Lidla jeszcze, koniecznie.
Gdzie?
Do Lidla.
Do Lidla? Do Lidla, do Lidla, bo tam promocje są. Musimy jechać jeszcze. Małe zakupy.
Ten groszek ptysiowy do zupy dyniowej.
No.
Bardzo dobra zupa dyniowa. Też.
Dzisiaj robiłem pierwszy raz zupę dyniową. Oczywiście nie nagrałem, bo nie mam weny twórczej. No to jedziemy do tego Lidla. B P, Auchan, Auchan,
No.
Lidl. Całkiem jak u nas.
Wszystkie sklepy tak samo wyglądają. To akurat jest przejście.
Dobra. Gdzie jedziemy?
A dwójką.
Co?
A dwójką.
Zjeżdżamy na autostradę. Najdroższą w Polsce. A dwa. Co?
Rozsypało się to.
No. I lecimy do domu. dwudziesta pierwsza czterdzieści cztery.
trzydzieści siedem tysięcy.
Tak to wygląda. Zakupy zrobione.
O, ja sobie chciałam groszek ptysiowy, nie było.
Groszku ptysiowego nie było.
Niestety będę musiała z grzankami jeść tą zupę, a te grzanki takie duże też dobre, ale
No i co, lecimy na dom. Sprawy pozałatwiane. Poznań, Luboń. No i tyle. No, czyli lecimy autostradą. Jesteśmy w Kórniku. Kury gdaczą. Godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt osiem. Tak zapieprzamy. Misiek. To jeszcze ile mamy? czterdzieści pięć kilometrów? Gdzieś? No, czterdzieści pięć do domu. Dobra. cztery trzy cztery trasa. Patrz. Dojeżdżamy do Śremu. Znaczy obwodnicą pojedziemy, nie przez Śrem. B P, B P. O ile? sześć cztery, nie? Nie, czternaście.
Widzę?
No.
sześć czternaście.
sześć czternaście. No tak. Oj, oj.
To specjalnie teraz pojedzie, przegazuje. To specjalnie teraz zrobił.
A?
To specjalnie zrobił.
Tak, na styk to teraz.
Nie na styk.
A?
Ruszam z piskiem opon.
No. No i tak to wygląda. I teraz już jedziemy, jeszcze ile mamy? trzydzieści kilometrów.
Co my tu mamy? <laughs> Nie wiem, czy będzie widać. Kefir
I bułkę.
i resztka bułki z serem. Będę dogryzał. W oddali Śrem. Nie wiem, czy coś będzie widać, czy nie. Coś tam światełka jakieś będą pewnie. Jedziemy obwodnicą. <clears throat> Dobra, to widzimy się już w Gostyniu chyba. Jeszcze Dolsk będzie. I jesteśmy w Dżonku. O, Halloweeny są. Przeleciało. <laughs>
I tutaj to było tutaj gdzieś, nie?
Takie. No, jechaliśmy, to był wypadek tutaj. Ale już wszystko pozbierali chyba. Ile to było? Trzy godziny temu, nie? Dina to jest jedno przy drugim.
To gdzieś było tutaj. To było gdzieś tu. O, tu gdzieś to mogło być.
Nie, jeszcze niżej. <clears throat> I zmierzamy ku Dolsku.
Tu bramka wyleciała?
Okej. <clears throat> Okay. Lecimy dalej.
Coś tu droższe jest. Mówię, że tu mogę kupić pięć groszy.
I jesteśmy w Dolsku. To będzie napis.
Nieoświetlony dzisiaj.
Dolsk.
Nieoświetlony.
Nieoświetlony. <clears throat> Oszczędzają na prądzie. No to już jesteśmy ile? piętnaście kilometrów od chaty. Parking. Tam jest jezioro w oddali.
No, to nie będzie widać, bo już jest noc. Dobrze wiadomo. Tu stoi pachołek zwalniający. <laughs> Tutaj jest kolejorz.
Mieszkańcy tak wymyślili.
Jakby ktoś nie wiedział.
Mogą nie wiedzieć.
Nie kolejorz?
Mogą e, nie wiedzieć o sobie.
No. No, no. I jedziemy po górkę i tu jest oczywiście co? Biedronka. No i co? Mamy jeszcze ile? Jakieś jedenaście, dziesięć kilometrów chyba do domu. Dobra. Nie będziemy tutaj z trasy nocnej robić jakiejś tam wojaży. Widzimy się już przy tablicy Gostyń. No i jesteśmy, jesteśmy już finish Gostyń City. <laughs> Co?
Metropolia.
Metropolia gostyńska. Kurde, wiatr taki, że ja pierdylę.
Wioska. Wioseczka.
Zobaczcie, jakie to jest rozległe miasto. Tam światła, tu ulica. Ta ulica Poznańska to jest y, cztery kilometry. O, o panie, to się...
I druga strona wrocławska też cztery kilometry.
<laughs> I druga strona następne cztery kilometry.
I to wszystko.
I potem jest Leszczyńska. No, tam już jest dwa, może kilometr, półtora, no. <laughs> I Jana Pawła na Jarocin.
Też tak ze dwa.
No i to tak, no i, i, i tak to jest. O, a tu możecie sobie przyjechać i wziąć sobie samochody jak chcecie.
No nie, bo tutaj...
Stoi tyle tego gówna, że o panie. Tu o, kontenery. A tu robią obwodnicę, także jest co.
No, dzieje się, panie, oj, dzieje.
O, panie, tu się dzieje, o, to nie widać. No, tu będzie wiadukt. Robią obwodnicę. I tak to wygląda. I co, przyjechaliśmy z powrotem, sprawy załatwione.
Paczkę odebrano.
No. I,
Wróciła do tego.
i do spania, bo już kurczę, już prawie dwudziesta trzecia. Dzieci już śpią.
Ojej.
No i tak to jest. Ale co zrobić? Następny Dino.
Następna żabka. Żabek to jest jak, no jak to żabki na, na, na łąkach. Jedna za drugą.
No ale tu o to chodzi, to właśnie o to chodzi. Żeby było gęsto z tymi drzewkami.
Żabka to jest żabka. No, to już mamy kilometr do chaty. Alkoholek od sera, jakby ktoś chciał. Ha, ha, ha. <clears throat>
Ja myślałam, że ten ktoś, kto tu szedł, to jedzie na y, rolkach.
No.
Tak, taki miał chód.
No, no.
Nie?
To następne dino. U nas dinów to jest chyba ze pięć. Albo sześć nawet. <clears throat>
Idzie impreza.
No.
Idzie dziewczyna z imprezy. Oj, Leandrowie.
Ojej, oj. O,
Zakładaj, Karle, kurtkę.
Zaraz wychodzimy. Już nie ma co pokazywać.
No, nudy.
No, ulica Kebab Point. I już jesteśmy na miejscu. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiamy, trzymajcie się. Może coś tam się wrzuci znowu, jakieś pierdoły. <laughs> I to by było na tyle. Pozdrawiamy, trzymajcie się, cześć.